Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy niedzielę pod tytułem Kontynuacja historii różnych. Tak się podzielę z wczorajszego dnia, <clears throat> w zasadzie z wieczorka. Polazłem sobie na taki spacer, żeby po świętach trochę stlenić główkę, żeby tą próżnię tutaj przewietrzyć. I tak idąc, zaczepiłem o parking przy szpitalu w Giżycku. I przechodzę sobie koło szlabanu, trochę wchodzę dalej na parking. I przy parkometrze stoi facet w średnim wieku, 45 lat. I mówi: panie, pomóż pan, bo kurde, nie mogę stąd w ogóle jakoś wyjechać. Już godzinę tu stoję z tym parkometrem, walczę, banknotów nie przyjmuję, monety odrzuca. Mówię, już mam dosyć tutaj, cały dzień się siedzę w tym szpitalu. No i tak z głupia Franc <clears throat> podszedłem. Mówię, dobra, da pan hajsik, to zobaczymy. Wrzucamy dwudziestki, dziesiątki, wszystko wypluwa. Widać, że bok parkometru wyślizgany przez szurające monety, więc starym zwyczajem magnetyzujemy piątki, dwójki, jedynki. Coś tam powoli zaczyna wchodzić, coś wypluwa. No i w końcu te 18 zyla, które trzeba było wpłacić, jakoś się udało popchnąć. To, co jest ważnego, to tak z głupia Franc pytam pana, mówię, a pan tu w szpitalu mówi cały dzień, to u kogo pan był? No u małżonki, ma przerzuty. No to mi się lampka pali, znaczy się, że jesteśmy w domu nowotworowym. No dobrze, a na którym oddziale? No na urazówce, no bo złamała biodro i zrobili nam kilka tygodni temu taką kontrolę i zapowiedziano nam, że jest patologia złamania, że już nowotwór poszedł w kości, że jak się złamie, to raczej będzie trudno to posklejać jak puzzle. No i pytam się, od czego się zaczęło. Okazuje się, że żona ma na imię Ewa, więc niedawno miała imieniny. Ma 49 lat. Mąż mówi, że 3 lata jest starsza ode mnie, więc chyba około 47 ma ten pan. Wydaje mi się, że ma Seweryn na imię, ale mogłem pomylić, to teraz nieistotna zbieżność nazwisk i imion. Natomiast pytam się, czy mają dzieci. Okazuje się, że dzieci nie mają. Mieszkają pod Wydminami, niedaleko tutaj Giżycka. I walczą już kilka lat z tą sytuacją, ale widać, że mąż jest generalnie wyczerpany. Codziennie mówi: panie, wczoraj wyjeżdżałem stąd 4 godziny, bo ten parkomat po prostu szaleje tutaj. To jest jakaś, mówię, porażka, już mam naprawdę dosyć tego szpitala. No i wyobraź sobie, <laughs> że ja tak mówię, pan co, ja jestem księdzem i chcę panu powiedzieć dzisiaj tak, że w tym wszystkim, co pan przeżywa, on taki trochę spyszony. Ja chciałem panu powiedzieć, że nie ma przypadkowych spotkań, tak? To bardziej mówiłem do siebie niż do niego. Ja sobie poszedłem na spacer, po prostu jakiś taki zmielony już po świętach. No i nagle cię Bóg stawia w takiej sytuacji, nie? Takie Boże Narodzenie.
I ja mówię, niech pan ma tego świadomość, że ktoś się o was troszczy. Polazłem dalej do szpitala, bo jak już byłem tam, no to mówię, dobra, zajrzę do dzieciaków. A tam znajomy pielęgniarki, opowiadam historię, ale wchodzę, siedzi młoda osoba, lat 15, przywieziona przez wychowawcę. Okazuje się, że była próba samobójcza, osoba zarzuciła leki. Okazuje się, że ta młoda osoba, lat 15, niedawno wyszła ze szpitala psychiatrycznego. Wcześniej były jeszcze próby samobójcze. Powodem tego pobytu i tego szarpnięcia życiowego było to, że mama obiecała, że przyjdzie, a nawaliła. Na święta się nie pokazała. Ja pamiętam pierwsze miejsce, gdzie pracowałem w Kutnie od 2008 roku do 2013 i chodziłem też do domu dziecka. I te rzeczy są jakby tam nie obce, takie sytuacje. I pamiętam małego Mateusza. A mały Mateusz, który został zabrany ojcu, który został opuszczony przez żonę. Z dnia na dzień sobie wyjechała gdzieś w powietrze i zostawiła małego Mateusza, chyba druga czy trzecia klasa podstawówki. No i ojca, który próbował sobie z tym poradzić, ale zaczął sprzedawać z opieki węgiel, który dostawał po prostu na wódkę i przychodziły kobiety i mówiły: stary, obmaluj chociaż mu pokój, bo ci syna zabiorą. Ale to było tak mocne i ta samotność i porzucenie było tak mocne dla tego faceta, że nie dźwignął. I Mateusz codziennie, któremu tata, kiedy go odbierano ojcu, usłyszał: przyjdę cię odwiedzić, przyjdę zobaczyć. Mateusz stał przez miesiąc codziennie przyklejony nosem do szyby wejściowej w domu dziecka i wypatrując taty. Ja to mogłem oglądać i taki miałem przywilej, tak mi Pan Bóg dał Mateusza i potem znalazła się przepiękna kobieta, która miała już odchowane dzieci, przysposobiła Mateusza i fajnie poszedł w piłkę nożną, w parę jeszcze innych rzeczy, dostał po prostu trampolinę do życia. Dzisiaj jest Ewangelia o tym, jak się wszyscy koncentrują na tym, że się Jezus dwunastoletni zgubił. Ale to tak naprawdę jest pytanie, kto tu się zgubił? Zgubili to się rodzice. Maryja z Józefem, pewni tego, że lata między znajomymi dzieciakami, idą całymi rodzinami do Jerozolimy. Wszystko zagrało i po 3 dniach się kapnęli dopiero, że Jezusa nie ma, nie? Zaczynają go szukać i reagują tak: dlaczego nam to zrobiłeś? Z bólem serca szukaliśmy ciebie. To jest taki ważny niuans, że kobieta przedstawia dziecku, w jakiej roli jest mężczyzna w jej życiu. Ten facet, który się przy niej pojawia, w jakiej jest roli. Ojciec twój i ja. Józef dostał jasną rolę. Jezus dostał jasny komunikat, kim jest Józef.
Mnóstwo jest dzisiaj facetów, którzy wychowują nie swoje dzieci, bo się scenariusze różnie kładą. I spotkałem kolejną historię, jak jeszcze byłem w Czerwińsku nad Wisłą. Gdzieś poleciał mój numer i zadzwoniła kobieta, mówi, że oni są z Warszawy, chcieliby przyjechać. Mają córkę po 3 próbach samobójczych, za 2 dni wychodzi ze szpitala psychiatrycznego w Józefowie pod Warszawą. Jeden z największych takich lokali dla młodzieży w Polsce, gdzie w pewnym momencie już personel odszedł od łóżek, bo nie dawali rady. Deficyt psychiatrów dziecięcych, deficyt psychologów dziecięcych w skali Polski jest miażdżący. To, co nam porobiono z dziećmi po izolacji pandemicznej, cały czas zbiera swoje żniwo. Może masz takie dziecko, z którym musisz jeździć do specjalisty, może masz takie warunki, że w ogóle możesz jeździć do specjalisty, bo nawet komercyjnie trzeba trochę poczekać, a śmierć nie wybiera. Ta osoba, którą wczoraj spotkałem, to jest po raz kolejny dla mnie taki krzyk do ludzi dorosłych, krzyk do tych wszystkich rodziców, którzy się pogubili, bo z różnych względów się gubią i to nie nam oceniać. Ale dzisiaj mam wrażenie, że młodych ludzi tyle umiera i tyle się topi w swoim życiu, w różnych nałogach, w różnych tragediach, pustkach, depresjach ze skutkiem śmiertelnym, bo warto sobie spojrzeć, jaki jest odsetek w skali roku samobójstw albo prób samobójczych młodych ludzi 15, 13 plus, że dzieciaki się umawiają w tak zwanych darknetach, nie mówię tego z czapy, polecam kontakt z Leszkiem Dowgiałło, streetwalker z okolicy Elbląga, jeździ po wszystkich kuratoriach w Polsce i trochę zmienia mentalność. Spotkałem osobiście, to on nam powiedział na szkoleniu, że ostatnio udało mu się wyciągnąć ze zbiorowego samobójstwa, gdzie 4 dziewczyny się ustawiły. Mówi, 3 wyciągnęliśmy, jedna nam po prostu się wysmyknęła, tak? I to są realia, to są rzeczy, to nie są jakieś tam reklamy, nie? I dzisiaj w tą tak naprawdę, bym powiedział, tą niedzielę rodziny, gdzie rodzina przechodzi nie tylko ostrzał, jak najbardziej bombardowana Syria, o której się już przestało gadać, no bo Ukraina przykryła wszystko i nie jestem żadnym ksenofobem, żeby była jasność. Ale jest wiele domów ostrzeliwanych przez rozwalone małżeństwa, przez rozwalonych dorosłych. Ja chciałbym takie emergency dzisiaj, SOS, skierować do wszystkich ludzi dorosłych, dobrej woli. Nie musisz być ojcem biologicznym, bo ta para, która do mnie przyjechała z tą nastolatką po trzeciej próbie samobójczej, okazało się, że ten facet to wcale nie jest jej ojciec biologiczny. I za drugim razem, jak przyjechali z tą dziewczyną, ja myślałem, że takie chuchro zabiedzone, to już po prostu takie wiszące skóra i kości. A to była mega inteligentna piętnastolatka, która rozdała matkę przy stole tak, a co ty o mnie wiesz? Mówi, to nie jest mój ojciec biologiczny, ale ja go kocham jako ojca, on jest dla mnie wszystkim, on jest dla mnie ojcem. Bo ojciec nie musi być biologiczny, ale musi być kochający. Tutaj nie ma żadnych innych prostych, nieprostych równań całek i tak dalej. Taka jest ekonomia serca.
I to, co możesz dzisiaj włączyć w swoim sercu jako chrzestna, jako chrzestny, po to cię nazywają matką chrzestną, ojciec chrzestny, że wchodzisz, jak nie umrze matka biologiczna czy ojciec, tylko wtedy, kiedy nie dostaje, kiedy nie uzupełnia miłości. Spowiadam się, zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem. Czwarte jest zaniedbaniem. Z tego zaniedbania miłości jest najwięcej wizyt na sorze. Jak się nam uda złapać, również w konfesjonale na sorze, to w porządku, a jak nie, pogrzebów coraz więcej. I tutaj nie ma się co bawić w zaczarowywanie rzeczywistości, jakieś zakrzywianie czasoprzestrzeni. W każdym miejscu w Polsce i nie tylko umierają młodzi ludzie tylko przez to, że nie mają kroplówki miłości. Albo podłączają sobie jakieś wenflony w sieci, które tak naprawdę faszerują ich dziadostwem, gdzie umierają przez pornografię, gdzie umierają przez uzależnienia, gdzie umierają przez brak obecności swoich rodziców. To, co dzisiaj Jezus im tam lekko sprzedaje, ja jestem tam, gdzie powinienem być. Czy jako rodzic jesteś tam, gdzie powinieneś być w życiu swojego dziecka? Czy jesteś na miejscu? Czy jesteś na takim sorze, że dziecko, jak mu się naprawdę jakiś zawał życiowy trafi, to może przybiec do ciebie. Najpierw do ciebie. Nie bojąc się tego, że potraktujesz go może tak, jak ciebie potraktowali rodzice. Może masz różne doświadczenie pomocy od dorosłych. Może tak naprawdę masz tak, że jak jedziesz tak jak mój znajomy na drugi koniec Polski, żeby pogadać jako już dorosły facet z chrzestną i ustawia i konsultuje większość decyzji życiowych właśnie z chrzestną, nie z matką, nie z ojcem. Taki mają deal, taką mają relację. Bo to, co jest najważniejsze w wychowaniu, <coughs> przepraszam, młodego człowieka, to są relacje. Nic więcej nie wymyślimy. Dobra. Idę do pani Ewy właśnie, bo ktoś poszedł do pani Ewy z medyków, słysząc tą moją historię, i zagadał ją o to, czy by się nie chciała wyspowiadać. Mówi, że ona nie pamięta, kiedyś się spowiadała i w ogóle nie wie, co to jest. Jak ktoś ją zapytał, czy wierzy w Boga. Ona mówi, nie wiem, czy wierzę w Boga, ale wzięłam z domu taką książeczkę, Modlitwa do Świętej Brygidy. Nie wiem po co, ale to mnie uspokaja. No to idę jako pomoc duchowa na oddział. Zobaczymy, co będzie. A tobie polecam panią Ewę do modlitwy, jej męża, przygotowanie do jej spowiedzi, bo spróbujemy to zrobić, zabezpieczyć ją na drogę. Tobie polecam te wszystkie dzieciaki, które teraz są po próbach samobójczych, na których nie czekają rodzice, których nie odwiedzili święta rodzice, którzy nie mieli. Czasami dziadek, babcia robią większą robotę niż jeden rodzic. Mama i tata nie musi być biologiczny, ale musi być kochający. Niech Cię na ten czas błogosławi, strzeże Ciebie, Twoją rodzinę, Twoje dzieci, Bóg Wszechmogący. Ojciec, Syn, Duch Święty. Amen.